Tak jak mówi tytuł tego materiału, zrobiłem pozwolenie na broń w maju 2014 roku. Można więc powiedzieć, że kłamałem 10 lat. No więc śmiało pytajcie, o co chcecie. Ask me anything. Moja historia z bronią zaczęła się w 2012 roku chyba. Już tak solidnie po tej ostatniej dużej zmianie ustawy o broni i amunicji z 2011 roku, która spowodowała usunięcie uznaniowości, czyli usunięcie czegoś takiego, że jeśli policja uzna, że zasługujesz na to, żeby dostać pozwolenie na broń, to je dostaniesz. A jeśli uzna, że nie zasługujesz, to nie dostaniesz. W 2011 wprowadzono takie przepisy, które oznaczają, że jeśli spełniasz kryteria, musisz dostać pozwolenie na broń. Chwilę potrwało, zanim policja zrozumiała, jak te przepisy należy interpretować. Pomogły trochę w tym sądy administracyjne. W każdym razie w 2012 roku już zrozumiałem, że warto się pozwoleniem na broń zainteresować. No bo ja już wtedy od wielu lat przygotowałem się na sytuacje kryzysowe, nie? Od 2 lat współtworzyłem domowy survival. No pomyślałem sobie, kurczę, no to takie naturalne kolej rzeczy, że trzeba mieć jakiś w domu pistolet, karabin, nie? No więc zacząłem się w tym kierunku starać. I zapisałem się do klubu strzeleckiego, do klubu sportowego. Tam ówcześnie panowała taka zasada, że trzeba odbyć strzelania stażowe w ramach stażu. Potem po tym stażu można się już do tego klubu zapisać i wtedy można zdawać egzamin na patent strzelecki. I o ile dobrze pamiętam, to tam wtedy trzeba było odbyć 10 strzelań stażowych pod okiem instruktora, komercyjnie, no, siłą rzeczy oczywiście z broni klubowej, co nie było jakoś tak strasznie kłopotliwe, bo tam minimum trzeba było chyba wystrzelić tam 25 czy 50 sztuk amunicji, która tam kosztowała powiedzmy złotówkę, w sensie złotówkę płaciło się chyba za nią wtedy ówcześnie komercyjnie strzelając. Czyli nie było to jakby kłopotliwe pod kątem kosztowym, no nie, no bo łącznie to było może tam kilkaset złotych, które trzeba było na ten etap wydać, ale przede wszystkim był to świetny etap, żeby się po prostu realnie nauczyć strzelać. I to w takiej komfortowej atmosferze, w której, że tutaj jest instruktor i jestem ja. Instruktor zapozna mnie z zasadami bezpieczeństwa, z funkcjonowaniem tego konkretnie egzemplarza broni, jak go ładować, jak wyciągać magazynek, jak odkładać go na stół, żeby było bezpiecznie, żeby wszyscy widzieli, że jest bezpiecznie i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli to, co teraz się chyba robi na takich kursach przygotowawczych do patentu strzeleckiego. Natomiast wtedy po prostu miało to taką formę, że były to strzelania stażowe, trzeba po prostu tych strzelań odbyć było minimum 10. I ja uważam, że to było super. Ja się wtedy zajarałem, wtedy pracowałem trochę mniej, więc miałem trochę więcej czasu w tygodniu i mogłem sobie o dowolnej porze dnia w zasadzie pojechać na strzelnicę, kiedy nie było tam praktycznie ludzi. To było naprawdę super. Ale mi się to trochę rozciągnęło w czasie i trwało dłużej niż myślałem. W 2013 roku zakończyłem te strzelania stażowe, zostałem już przyjęty w poczet członków klubu i tym sposobem spełniłem pierwsze kluczowe kryterium, żeby otrzymać pozwolenie na broń do celów sportowych, bo takie mnie ówcześnie interesowało. Mianowicie stałem się członkiem klubu sportowego zrzeszonego w odpowiednim związku sportowym, nie? W Polskim Związku Strzelectwa Sportowego. Drugim krokiem jest uzyskanie patentu strzeleckiego i ja egzamin na patent strzelecki zdałem jesienią 2013 roku. Tam jest najpierw część teoretyczna, tam trzeba odpowiedzieć na pytania. W części tych pytań nie można się pomylić, w innych się można pomylić, no ale nie było to szczególnie trudne. Pytania na patent strzelecki są w internecie, można się ich naprawdę nauczyć. W ogóle świetną bazę do nauczenia się tych pytań Ma braterstwo, Stowarzyszenie Braterstwo. Potem była część praktyczna. Pistolet strzelałem z jakiegoś pistoletu sportowego, już nie pamiętam, pewnie z Margolina. Potem był karabin, to też nie pamiętam, co to było, ale jakiś tam pewnie jednostrzałowy karabinek bocznego zapłonu na 50 metrów. Potem była strzelba, egzaminu praktycznego ze strzelby nie zdałem, bo wtedy miałem taki charakter, że było 5 rzutków, trzeba było zestrzelić 4, a ponieważ ja nigdy wcześniej nie strzelałem do rzutków, nie trafiłem żadnego. Teraz dziś już w organizowanych dziś egzaminach na patent strzelecki ze strzelby są albo rzutki, albo popery. Wiadomo, że popery, czyli coś, co sobie po prostu stoi, są znacznie łatwiejsze, żeby je trafić, więc dziś pewnie bym to już zdał, tym bardziej, że od tamtego czasu już sporo postrzelałem ze strzelby, a wcześniej strzelałem ze strzelby niedużo. I tym sposobem spełniłem drugi warunek, żeby dostać pozwolenie na broń. Trzeci to tak zwana licencja zawodnicza. Po otrzymaniu patentu wystąpiłem z wnioskiem o wydanie licencji, a licencje wydane pod koniec roku są ważne na rok następny, więc załatwiłem sobie trzecie kryterium na rok 2014. I w 2014 roku zacząłem jeździć na zawody, ponieważ wiedziałem ówcześnie, że policja przychylniej patrzy na wnioski, gdzie człowiek chce mieć tej broni dużo, kiedy człowiek jeździ na różne zawody. W sensie, jeśli strzela się z pistoletu takiego, z pistoletu takiego, z rewolweru, z karabinu, z takiego karabinu, z takiego karabinka, no to jest uzasadnienie, że potrzeba mieć pozwolenie na wiele sztuk broni. Wiosną 2014 roku poszedłem na badania, no bo żeby dostać pozwolenie jest czwarte kryterium, czyli trzeba być po prostu osobą zdrową, czyli trzeba iść do lekarza i do psychologa. To też pamiętam, zajęło mi chyba prawie cały jeden dzień, bo nie było to najlepiej organizacyjnie ogarnięte. W każdym razie musiałem mieć jeden dzień wolny bez pracy, bo po prostu potrzebowałem kilka godzin spędzić tam w tej przychodni lekarskiej. No ale też to ogarnąłem i z tym czwartym kryterium spełnionym jakby komplet dokumentacji wysłałem do Wydziału Postępowań Administracyjnych Komendy Stołecznej Policji. No i trochę poczekałem tam, potem wymienialiśmy się pismami, bo policja chciała dać mi pozwolenie na mniej sztuk broni niż ja chciałem, ja chciałem więcej, więc żeśmy negocjowali w tej nazad. W międzyczasie spotkałem się z dzielnicowym, no bo żeby dostać pozwolenie na broń, nie można być osobą, która stanowi niebezpieczeństwo, zagrożenie dla siebie, dla porządku publicznego. Jednym z elementów sprawdzenia tego, czy człowiek nie stanowi zagrożenia dla otoczenia porządku publicznego jest po pierwsze wyciąg z rejestru sądowego, co policja robi sama we własnym zakresie, ale po drugie właśnie wywiad środowiskowy, który przeprowadza dzielnicowy. Przemiła rozmowa, bardzo sympatyczny człowiek. Jeśli ktoś nie ma problemów z prawem, to naprawdę wydaje mi się, że to jest formalność. A przy okazji szansa na to, żeby poznać swojego dzielnicowego, co też może być pomocne. I tyle. I w maju 2014 roku dostałem pozwolenie na broń. W tej chwili mam pozwolenie na duże kilkanaście sztuk broni. Jeżdżę sobie na zawody, strzelam, mam broń, kupuję broń, sprzedaję czasami. I to jest mniej więcej tyle informacji, które mogę Wam komfortowo podać. No, dlaczego ja w ogóle przez 10 lat trzymałem to w tajemnicy? Bo pytaliście nie raz i nie dwa w czasie transmisji na żywo, czy mam pozwolenie na broń. Ja zawsze mówiłem, że nie. Można powiedzieć, że okłamywałem Was przez 10 lat. Tak, no Trzeba powiedzieć, że okłamywałem was w tej kwestii, w wielu innych również okłamywałem i będę was okłamywać w dalszym ciągu, również w przyszłości, ponieważ uważam, że nie wszystkie informacje są wam potrzebne do szczęścia. Część informacji nie wpłynie w żaden sposób na was, nic wam nie da, a może jedynie pogorszyć jakiś tam poziom mojego bezpieczeństwa. Tutaj taka dygresja od Krzyśka z przeszłości. Krzyśka, który montuje teraz ten materiał. Nauczyłem się, że jeśli czegoś nie powiem dostatecznie jednoznacznie, to ktoś się o to doczepi. Te kwestie, o których mówię, w których was okłamywałem i okłamywać będę, albo po prostu będę unikać odpowiedzi, odnoszą się na przykład do tego, gdzie dokładnie w Warszawie mieszkam, jakim samochodem jeżdżę, ile mam dzieci, czy mam żonę, jakim jestem wieku, jaki sprzęt przy sobie noszę do samoobrony. To są rzeczy, o których w ogóle się nie powinno mówić publicznie w internecie, w moim odczuciu, a zwłaszcza kiedy się naucza ludzi o tym, jak zadbać o swoje własne bezpieczeństwo. Ale to nie oznacza, że okłamuję was w kwestii, jaki filtr do wody jest dobry, z jakiego sam korzystam, jaki jest częścią mojej strategii przetrwania. Bo to, że powiem, jaki filtr jest w moim plecaku ratunkowym, nijak nie pogarsza mojego bezpieczeństwa. No, także mam nadzieję, że się rozumiemy. W niektórych kwestiach nie będę z wami szczery, w tych, w których może to wpłynąć na moje bezpieczeństwo. Natomiast jeśli ja mówię, że coś jest dobre i coś warto zrobić, no to tak uważam. Mogę się mylić, ale to na pewno nie będą kłamstwa. No ja byłem przez lata przekonany, że właśnie pozwolenie na broń jest jednym z tych zagadnień. Troszkę się moja optyka przez ten czas zmieniła. No i w tej chwili mogę już powiedzieć uczciwie, otwarcie, że tak, pozwolenie na broń mam. Kiedy pytaliście mnie w czasie transmisji na żywo, mówiłem, że oczywiście pozwolenia na broń nie mam, także z tego względu, że ja wcale nie mam poczucia, że to jest rzecz, którą powinniście zrobić pod kątem przygotowań na trudne czasy. Bo z jednej strony broń dużo, ogromnie dużo wydaje mi się zmienia, jeśli ktoś ją ma i umie się nią posługiwać. Ale z drugiej strony są ludzie, którzy mają poczucie, że jeśli funkcjonują, są zapisani w jakimś rejestrze posiadaczy broni, nie? Który może wpaść w ręce okupanta, to spowoduje, że oni trafią w razie wojny do kolejnego pociągu do Katynia. Albo inaczej, trafią do pociągu na front, bo przecież wiadomo, że skoro ktoś ma pozwolenie na broń, znaczy umie strzelać i w pierwszej kolejności trzeba go wcielić w kamasze. To jest oczywiście nieprawdą, no ale są ludzie, którzy tak myślą, nie? I ja rozumiem niektóre z tych zastrzeżeń. Rozumiem, że ktoś może nie chcieć być w tym rejestrze, szanuję to i ja nie mam przekonania, czy pozwolenie na broń trzeba mieć, nie trzeba mieć. I to był jeden z powodów, dla których po prostu o tym nie mówiłem. Żebyście nie mieli poczucia, że a, Krzysiek ma, no to ja też muszę mieć. Nie, nie, ja naprawdę nie mam poczucia, że to jest potrzebne. Ja mam, bo ja broń lubię. Jak chcecie mieć, zachęcam, to jest super, super hobby. W moim odczuciu lepiej byłoby, gdyby w Polsce 100 obywateli miało 30 sztuk broni, gdyby co czwarty Polak miał pozwolenie na broń, bo wtedy, myślę, ta dzicz zza wschodniej granicy mogłaby się zastanowić, czy aby na pewno chce tutaj najeżdżać, skoro za każdym źdźbłem trawy de facto może stać uzbrojony człowiek, który umie strzelać do tych Do tych najeźdźców, no. Jeśli zapytacie mnie, czy warto, czy nie warto, to odpowiem pomidor. W każdym razie, to już nie jest dużą tajemnicą, jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące pozwoleń na broń, jak je zrobić, ile to kosztuje, do jakiego klubu sportowego warto się zapisać, to oczywiście możecie śmiało pisać w komentarzach pod filmem. Może zrobimy osobnego Q&A właśnie tylko i wyłącznie na ten temat. I cieszę się, że o tym rozmawiamy, bo dzięki temu będziemy mogli w przyszłości nagrywać więcej materiałów o broni palnej, a jak powiedziałem, broń jest fajna, lubię strzelać, więc jeśli będzie więcej okazji na ten temat nagrać materiałów, to tylko dobrze, bo dzięki temu będę miał więcej okazji, żeby postrzelać. Same, same zalety. Pozwolenie na broń do celów sportowych to tylko jeden z rodzajów pozwoleń, które można dostać w Polsce. Jeśli chcecie usłyszeć o pozostałych, dajcie znać, może kiedyś nagram materiał na ten temat. Procedurę, którą przeszedłem, szczegółowo omawia ten materiał. Zbieżność czasowa jest nieprzypadkowa. Ale tak, ta procedura w dalszym ciągu obowiązuje. Z niewielkimi tylko zmianami. Ale takimi naprawdę kosmetycznymi.